A więc tak, marzec można sadzić pomidory. Pomidory sadzę z nasionek. Nie kupuję sadzonek. Sadzonki są po 10 zł za sztukę pomidora. <clears throat> Najlepiej kupić za 2 zł nasionka. Polecam sadzić pomidory koktajlowe, bo koktajlowe pomidory mamy dużo przez długi okres czasu, a na duże pomidory trzeba czekać. Będzie na krzaku 3, 4, 5 i koniec. No tutaj już mam zasadzony jakiś czas temu, jakieś 2,5 tygodnia. No, to już są takie krzaki pomidorów. Sadzę też cukinię, no tak jak widać tutaj. Cukinie, które bardzo dobrze rosną w naszych warunkach. Nie potrzebują bardzo żyznej gleby. Rosną jak szalone. Pomidory też nie mają za dużych wymagań, ale trzeba je nawozić najlepiej obornikiem. O, tanio, jak gdzieś są konie. No trochę więcej wymagają pielęgnacji niż cukinie, bo cukinie sadzimy i sobie rosną jak chcą. Najlepiej na macie posadzić. Wtedy one leżą na macie, nie brudzą się te owoce <clears throat> no, w piachu. I też sadzę pierwszy raz w tym roku melony. Tutaj mamy cały zestaw melonów. I melony też bardzo dobrze rosną u nas. Tak myślę, w połowie kwietnia może je wysieję na zewnątrz pod folię. Albo trzeba poczekać będzie aż do maja, żeby je wysiać, bo przymrozki mogą je zniszczyć, chociaż są odporne na niskie temperatury. No. Pomidory są bardzo nieodporne na niskie temperatury, więc dopiero w maju można je sadzić do gruntu, bo po prostu nam zginą. Są delikatne, lubią bardzo ciepło. No. Cukinie też są odporne na niskie temperatury, ale lepiej też je posadzić, jak już nie będzie przymrozków. No, bo można by było je nawet jak będą tam delikatne przymrozki posadzić pod folią, ale to dłubania z tą folią jest. No. I teraz trzeba to, jak już tak wykiełkowało nam, to odstawić w chłodniejsze miejsce. Tutaj mam zaraz grzejnik, to jest dla nich trochę za ciepło i za szybko rosną generalnie. Trzeba je w miejsce troszeczkę chłodniejsze, no bo tutaj jest 20 kilka stopni. Na początek, jak one zaczynają kiełkować, to może tak być, ale jak tylko wykiełkują, to trzeba w trochę chłodniejsze miejsce, lepiej w drugą część pokoju, no żeby było światło, ale też nie za dużo, bo też się będą pieły strasznie do światła. No. Ale najważniejsze jest z dala od źródła ciepła. No to tak to wygląda.
Jeszcze przy okazji tutaj awokado sobie rośnie. Taki mój eksperyment, bo wygiąłem to w ten sposób, to wypuściło no, drugi czubek. No, zobaczymy, co z tego będzie. No i kaktus sobie w roku rośnie. No, ale tak jak mówię. Tak, jeszcze te pomidory można sobie posadzić na przykład na balkonie, bez problemu. W skrzynce drewnianej, z wyłożonej folią, tam z jedną, dwoma dziurkami, żeby się woda nie zbierała. I też nie mogą mieć za sucho i nie mogą mieć za mokro. No, trzeba podlewać, też nawozić albo ziemię kupić specjalną do <clears throat> warzyw i w markecie i posadzić i też będą rosły jak szalone. Naprawdę nie musi być duża donica, no i będą rosły fajnie. I rano można sobie do śniadania, do kanapki zerwać świeżego pomidora, a smakuje na pewno rewelacyjnie. Lepiej smakuje niż te pomidory kupne w sklepie, które po prostu nie mają smaku. No. To tak, z plantacji pomidorów.